Lusiu, gdzie jest małpa? Poszukaj małpki.
B B
Gdzie jest? Tu jest małpa. A powiedz małpa.
B D
Gdzie jest? To są klocki. A małpka? Powiedz, tutaj jest małpka. Super. Powiedz małpa.
E
Nie chcesz powiedzieć. Okej. Klocki to są. A gdzie jest gitara?
D
Co robi brzdęk, brzdęk, brzdęk. <laughs> To jest bębenek.
E
Bębenek. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Tak, tak robi bębenek.
B B B
A gitara?
D D D
<laughs> Jak gitara robi? Brzdęk, brzdęk, brzdęk. <laughs> A gdzie jest rower?
B B
Rower.
B
Poszukaj rower.
B
Czy jest tutaj rower? Gdzie jest rower?
E E
Nie ma. Nie ma?
D L L D
Gdzie jest rower? Pokaż paluszkiem. Tutaj jest rower, tak. A auto? Samochód. Gdzie jest samochód? Znajdź samochód.
D
Gdzie jest? Nie ma? Poszukaj, chyba ja tam widziałam gdzieś samochód. Poszukaj. Gdzie się schował samochód? Na której stronie?
E
No gdzie?
B
Samochód, tak, robi samochód jak jedzie, tak. A gdzie on jest? Od początku szukaj może. Gdzie?
D
No gdzie on jest? Ja też nie widziałam go jeszcze. Chodź, poszukamy razem. Pomogę ci, przewrócimy. Czy tutaj jest gdzieś samochód? Nie. A tutaj? Gdzie jest samochód?
B
No gdzie jest? Pokaż paluszkiem.
D
Nie chcesz pokazać paluszkiem? Tutaj jest autko, samochód.
A tu jest motor. Samochód, tak, tu jest samochód. Ślicznie. A gdzie jest miś?
M.
Miś. Paluszkiem pokaż misia. Tutaj był. Tutaj chyba był miś, zobacz. Taki różowy miś. A tu jest lala i tu jest miś. Tak, masz rację, tu jest miś malutki. Kapelusz lali. Gdzie się nakłada kapelusz? Na głowę, no pewnie, że tak. Mhm. Super.